Ale fantastyczna atrakcja.
Tak, wielkie dzięki, że zaprosiłaś nas na weekend do hotelu twojej rodziny.
Jakie pysznościowe śniadanie!
Stefani, dlaczego nie jesz?
Jakoś nie jestem jeszcze głodna.
Mogę zjeść za ciebie. Co? Cii, dziewczyny, słyszycie tę rozmowę za mną? Ktoś słyszał w nocy dziwne hałasy.
Przyszedłem bardzo późno i kiedy mijałem kuchnię, to usłyszałem hałas i kroki.
A widziałeś tam kogoś?
Nie, ale czułem obecność.
A co to za miny?
<gasps> Pani Heisenberg, przestraszyłam się.
Przepraszam, dziewczęta, ale chciałam was spytać, czy wiecie, dlaczego krzesła przy kuchni były dziś przewrócone?
Nie mamy pojęcia, ale może powinnyśmy obejrzeć kuchnię.
No, poważnie? Chcesz iść na głodniaka?
Ktoś zrobił mi straszny bałagan w kuchni. Już nawet goście o tym rozmawiają.
Ale pan nie myśli...
Oui, to duch hotelowy, taki złośliwy.
Prawdziwy duch?
Właśnie ściągam suchą bieliznę.
Babciu Jean, czy wiesz coś na temat jakiegoś ducha tu w hotelu?
To biała dama.
Huh?
Legenda głosi, że biała dama pracowała kiedyś w tym hotelu jako pokojówka, a teraz w swoim życiu po życiu nadal krąży po pokojach hotelowych, szukając gości, których mogłaby obsłużyć albo przestraszyć.
Słuchajcie, wpisałam w wyszukiwarkę hotelowa biała dama. Czy to ona?
Zgadza się.
Dobra, to ja nie będę dzisiaj spać w nocy.
Nie tylko ty. Żadna z nas nie będzie spać, bo musimy się zająć tropieniem ducha. Już czas. Zajmijmy stanowiska.
To biała dama. Mam cię.
Dlaczego tu jest tak ciemno? Andrea, czy to ty?
Nie, Oliwia, to ja. Puść moje ramię.
Co się stało?
Widziałam ją! Biała dama była w kuchni! Zrobiłam masę zdjęć!
Pokaż!
O nie... Padła.
O, dlaczego to się stało akurat teraz?
Dobra. Przez noc naładujemy komórkę i pogadamy o tym wszystkim rano. Zgoda?
Ale ja na pewno nie zasnę.
Nie bój się, Emma. Tylko spróbuj myśleć o tęczach i kotkach.
O, tak, uwielbiam tęcze i kotki.
Dziś też nie jesteś głodna?
Nie, jestem chyba zbyt przejęta przed oglądaniem zdjęć. Pośpiesz się, Andrea, i pokaż je.
Najpierw muszę coś zjeść.
Ale my chcemy zobaczyć ducha.
O, dobra, dobra. Czy będziesz je jadła?
Andrea!
Czy ktoś tu mówił o duchach?
O co chodzi z tym duchem?
Czy spotkałyście białą damę?
Cii, zaraz się tego dowiemy. Sfotografowałam ją w nocy w kuchni.
Co?
To ty! Jadłaś moją fasolową zupę!
Myślę, że ja lunatykowałam. Byłam pewna, że już tego nie robię.
I Luna, jadłaś.
Nic dziwnego, że nie byłaś głodna.
To ona, tortowa dama! <laughs>